Dzień dobry w piątek 6 czerwca. Partnerem dzisiejszego wydania jest CVI. CVI to lider private debt w Europie Środkowo-Wschodniej. Firma jest obecna na rynku od 2012 roku i do tej pory zrealizowała już ponad 750 transakcji, inwestując około 3 miliardy euro. CVI wspiera rozwój ambitnych firm, dostarczając elastyczne finansowanie, które odpowiada na szeroki zakres potrzeb kapitałowych. W 2025 roku CVI planuje zainwestować 400 do 500 milionów euro w ramach 50 do 60 inwestycji typu private debt w różnych branżach, głównie w Europie Środkowej. Do 25 milionów euro per transakcja. Dowiedz się więcej na stronie www.cvi.pl. A teraz zacznijmy dzień z przewagą. I na początek podsumowanie rynków. W czwartek traciły wszystkie główne indeksy. WIG20 spadł o 1,23% do 2734 punktów, a WIG spadł o 1,1% do 100 228 punktów. Obroty na GPW tego dnia wyniosły ponad 2,1 miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów rosło KGHM o 3,92%, a spore spadki zanotowało CCC aż o 5,35%. Europejski rynek odnotował mieszaną sesję. Niemiecki DAX ostatecznie wzrósł nieznacznie o 0,2%. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy nieznacznie spadają, co odzwierciedla panujący trend ograniczania ekspozycji na amerykańskie rynki akcji wśród dużych zagranicznych inwestorów, co stanowi istotną zmianę po latach dominacji Stanów Zjednoczonych jako głównego celu inwestycji globalnych. W czwartek na koniec dnia za dolara płacono 3 zł i 74 grosze, a za euro 4,28.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane makroekonomiczne. Jak powiedział prezes Narodowego Banku Polskiego, Rada Polityki Pieniężnej nie zapowiada ścieżki przyszłych stóp procentowych. Wzmocniły się czynniki inflacyjne. W trzecim kwartale wskaźnik CPI może spaść w okolice 3%. Jak oceniają specjaliści ING Banku Śląskiego, wydźwięk konferencji Glapińskiego dość jastrzębi, cięcia stóp od lipca niepewne. Ministerstwo Finansów potwierdza, że luka podatku VAT w Polsce spadła w 2024 roku do 6,9% z 13,5% w 2023 roku. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego wynik finansowy netto przedsiębiorstw w pierwszym kwartale wyniósł 44,2 miliarda złotych. A Ministerstwo Finansów poinformowało, że w 2024 roku niemal 2 miliony podatników w Polsce osiągnęło dochód przekraczający 120 tysięcy złotych. Izraelski portal Times of Israel opublikował artykuł oskarżający Karola Nawrockiego o rewizjonizm Holokaustu, co spotkało się z protestem polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które uznało te zarzuty za niesprawiedliwe i budzące niebezpieczne skojarzenia. Artykuł zarzucał Nawrockiemu, jako szefowi Instytutu Pamięci Narodowej, gloryfikację nacjonalizmu oraz polskich ofiar i oporu wobec nazistów, jednocześnie dyskredytując badania nad polskim antysemityzmem, co Ministerstwo Spraw Zagranicznych stanowczo krytykuje. Z powodu awarii systemu automatycznej obserwacji meteorologicznej AWOS na lotnisku w Modlinie tymczasowo wstrzymano wszystkie przyloty i odloty. Kilka przylotów zostało przekierowanych na lotnisko Chopina.
Badania Polskiego Instytutu Ekonomicznego pokazują, że jawność wynagrodzeń w ogłoszeniach prowadzi do wzrostu płac. Zysk netto Lasów Państwowych w 2024 roku wyniósł 764 miliony 200 tysięcy złotych. Rekonstrukcja rządu nie budzi kontrowersji w koalicji, na ustalenia potrzeba do półtora miesiąca, przekazał Czarzasty. Wiadomości gospodarcze ze świata. Europejski Bank Centralny obniżył stopy procentowe o 25 punktów bazowych, ustalając stopę depozytową na 2%. Inflacja jest blisko średnioterminowego celu 2%, a prognozy przewidują jej spadek do 1,6% w 2026 roku. Zdaniem prezesa Christine Lagarde, Europejski Bank Centralny jest dobrze pozycjonowany i w dobrym miejscu, biorąc pod uwagę nadchodzącą niepewność. Unia Europejska w ramach strategii Savings and Investments Union planuje inicjatywę mającą na celu zwiększenie zaangażowania inwestorów detalicznych na rynkach kapitałowych. Celem jest zachęcenie obywateli Unii Europejskiej do inwestowania części swoich oszczędności, obecnie w dużej mierze trzymanych na depozytach bankowych, w produkty kapitałowe oferujące wyższe zwroty. Zdaniem analityków Allianz Trade, podwyżka amerykańskich ceł to ryzyko straty 100 miliardów euro w eksporcie Unii Europejskiej. Tymczasem Eurofer podaje, że amerykańskie ceła zadały poważny cios europejskiemu rynkowi stali, przez co nie będzie wzrostu konsumpcji. Komisja Europejska rozważa obniżenie wymogów kapitałowych dla ubezpieczycieli inwestujących w papiery wartościowe zabezpieczone aktywami ABS nawet o 40%. Celem jest ożywienie rynku ABS o wartości około 1,2 biliona euro, który może finansować kluczowe sektory, takie jak mieszkalnictwo, energia czy obrona. NATO planuje pięciokrotnie zwiększyć zdolności naziemnej obrony powietrznej w Europie w odpowiedzi na zagrożenie ze strony Rosji oraz przygotowuje największe od czasów zimnej wojny zwiększenie zapasów uzbrojenia. Prezydent Donald Trump podpisał proklamację zakazującą wjazdu do Stanów Zjednoczonych obywatelom 12 krajów, argumentując, że jest to konieczne dla ochrony przed zagranicznymi terrorystami oraz innymi zagrożeniami dla bezpieczeństwa narodowego. Zakaz wejdzie w życie 9 czerwca 2025 roku. Nowa ustawa podatkowa podpisana przez prezydenta Donalda Trumpa, znana jako Big Beautiful Bill, według analizy Congressional Budget Office zwiększy deficyt budżetowy Stanów Zjednoczonych o około 2,4 biliona dolarów w ciągu najbliższych 10 lat. Tymczasem jeśli nałożone przez prezydenta Donalda Trumpa taryfy celne pozostaną na stałe, mogą one zmniejszyć deficyt budżetowy Stanów Zjednoczonych o około 2,8 biliona dolarów w ciągu najbliższych 10 lat do 2035 roku. Prezydent Donald Trump napotkał poważne trudności w realizacji swojej strategii Art of the Deal wobec światowych przywódców, takich jak liderzy Rosji, Chin i Iranu, którzy w ostatnich dniach odrzucili jego próby zawierania umów i negocjacji.
W maju 2025 roku tempo zatrudniania w Stanach Zjednoczonych zwolniło do najniższego poziomu od ponad 2 lat, a sektor usług w Stanach Zjednoczonych skurczył się po raz pierwszy od niemal roku. Securities and Exchange Commission rozpoczęła proces tworzenia nowych regulacji dotyczących kwalifikacji zagranicznych firm do korzystania z łagodniejszych wymogów informacyjnych dla inwestorów. Senat Stanów Zjednoczonych zatwierdził Michelle Bowman na stanowisko wiceprzewodniczącej Federalnej Rezerwy w wąskim głosowaniu wynikiem 48 do 46. Saudyjskie banki angażują się w ryzykowną emisję długu, aby finansować ambitne gigaprojekty, takie jak futurystyczne miasta i organizacja globalnych wydarzeń sportowych. Stany Zjednoczone zawetowały projekt rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ, który wzywał do natychmiastowego, bezwarunkowego i trwałego zawieszenia broni między Izraelem a bojownikami Hamasu w strefie Gazy oraz do nieograniczonego dostępu pomocy humanitarnej na obszarze objętym konfliktem.
Biznes.
Ghelamco boryka się z problemami płynnościowymi, co wywołało niepokój wśród inwestorów i spadek wartości obligacji po zastrzeżeniach audytora oraz odejściach z zarządu. Spółka zapewnia, że ma plan na spłatę zobowiązań, między innymi poprzez sprzedaż aktywów i zabezpieczenie finansowania. A jej flagowe projekty jak The Bridge są ukończone i mają kluczowych najemców. Centralny Port Komunikacyjny kończy biznesplan spółki taborowej, która może dysponować nawet 10 miliardami złotych na zakup pociągów i zaprasza do współpracy banki inwestycyjne oraz fundusze emerytalne jako potencjalnych partnerów. Spółka będzie finansować zakup pociągów, które następnie wynajmie przewoźnikom dalekobieżnym i regionalnym, dając im elastyczność w wyborze oferty. Projekt ma na celu wsparcie budowy linii kolei dużych prędkości oraz modernizację taboru. Lumina Metals przechodzi do fazy rozwoju projektu miedziowego w Polsce. Rozważy debiut na giełdzie papierów wartościowych. Herbapol Lublin planuje w 2025 roku zainwestować ponad 20 milionów złotych w rozbudowę mocy produkcyjnych, modernizację infrastruktury oraz cyfryzację procesów, jednocześnie rozwijając eksport i zwiększając efektywność energetyczną. Adam Manikowski został dyrektorem generalnym jednostki biznesowej Żabka Polska. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Inwestorzy kapitałowi coraz bardziej zainteresowani są potencjałem europejskiego boomu obronnego, napędzanego znaczącym wzrostem wydatków wojskowych i wsparciem ze strony Unii Europejskiej. Procter & Gamble ogłosił plan redukcji 7 tysięcy miejsc pracy, co stanowi około 6% całkowitej globalnej siły roboczej firmy w ciągu najbliższych 2 lat. Cięcia dotyczą głównie pracowników spoza produkcji, gdzie redukcja ma sięgnąć około 15% zatrudnionych w tym segmencie. Walmart's Flipkart uzyskał licencję na udzielanie pożyczek od indyjskiego banku centralnego i regulatora finansowego, co pozwala mu na bezpośrednie oferowanie kredytów zarówno klientom, jak i sprzedawcom na swojej platformie. To pierwszy przypadek, gdy Reserve Bank of India przyznał licencję NBFC dużemu podmiotowi e-commerce, umożliwiając mu udzielanie pożyczek bez możliwości przyjmowania depozytów. Ernst & Young uruchomił globalną jednostkę Ernst & Young Studio Plus, która integruje usługi z zakresu designu, sprzedaży, marketingu i doświadczenia klienta, aby wspierać transformację i wzrost firm w erze sztucznej inteligencji.
AQR Capital Management pod przewodnictwem Cliffa Asnessa, znanego z tradycyjnego podejścia do inwestycji ilościowych, w ostatnich latach całkowicie zaadaptował sztuczną inteligencję i uczenie maszynowe do podejmowania decyzji inwestycyjnych. Apollo Global Management koncentruje się na inwestycjach w private credit o ratingu inwestycyjnym, widząc w tym segmencie największe możliwości wzrostu i stabilne, atrakcyjne zwroty. Hakerzy z grupy UNC 6040 powiązanej z luźno zorganizowanym kolektywem The Com prowadzą zaawansowaną kampanię wyłudzania danych z firmowych środowisk Salesforce, wykorzystując technikę voice phishingu. Ray Dalio nadal pełni rolę doradcy nieformalnego indonezyjskiego funduszu majątkowego Danantara, potwierdzając swoje zaangażowanie mimo wcześniejszych spekulacji o rezygnacji. George Weiss, założyciel funduszu hedgingowego Weiss Multi-Strategy Advisors, złożył wniosek o osobistą ochronę upadłościową po tym, jak sędzia w Nowym Jorku wydał wyrok na jego niekorzyść, nakazując mu zapłatę prawie 113,5 miliona dolarów na rzecz największego wierzyciela jego firmy Jefferies Financial Group. 23andMe, bankrutująca firma zajmująca się testami genetycznymi, poinformowała amerykański sąd upadłościowy o zamiarze ponownego otwarcia licytacji swoich aktywów po otrzymaniu oferty w wysokości 305 milionów dolarów od współzałożycielki Anny Wojcicki. Oferta ta przewyższała wcześniej wybraną propozycję Regeneron Pharmaceuticals, wartą 256 milionów dolarów.
Transakcje i finansowanie.
Bank Gospodarstwa Krajowego zainwestował 25 milionów euro w fundusz Eiffel Transition Infrastructure, który wspiera projekty infrastrukturalne w obszarze odnawialnych źródeł energii, zwłaszcza na wczesnym etapie realizacji w Polsce. Fundusz ten, współfinansowany m.in. przez Europejski Fundusz Inwestycyjny, do tej pory zainwestował w Polsce 65 milionów euro, wspierając rozwój firm takich jak Optima Wind i ekspansję AirPower. Comarch planuje podwyższyć kapitał Cracovii emisją 90 tysięcy akcji serii Jake o wartości 9 milionów złotych, co ma zasilić klub gotówką na bieżące funkcjonowanie po rekordowej stracie netto w ubiegłym roku. Rozmowy z amerykańskim biznesmenem Robertem Platkiem, potencjalnym nabywcą klubu, są na wczesnym etapie, a Comarch woli poczekać na dobrą ofertę niż spieszyć się ze sprzedażą. Bank Pekao wyemitował euroobligacje w kwocie 500 milionów euro. CVI finansuje rozwój luksusowego projektu mieszkaniowego w Bukareszcie. CVI udzieliło 16 milionów euro finansowania typu private debt rumuńskiemu deweloperowi Intero Property Development. Środki zostaną przeznaczone na dokończenie budowy luksusowego kompleksu mieszkaniowego Paiurei 3 Residence w Bukareszcie oraz refinansowanie innej inwestycji. Projekt, składający się ze 160 apartamentów, z których 60% zostało już sprzedanych w pierwszej fazie, spełnia standard NZEB i ubiega się o certyfikat BREEAM Excellent. Całkowita wartość inwestycji wynosi 65 milionów euro, a zakończenie budowy planowane jest na lipiec 2026 roku. Rumuński rynek wykazuje duże zapotrzebowanie na finansowanie w formie prywatnego długu, zwłaszcza wśród dużych deweloperów, firm przemysłowych i technologicznych poszukujących finansowania w przedziale od 8 do 20 milionów euro.
CVI wypełnia tę lukę, oferując elastyczne finansowanie w euro dostosowane do indywidualnych potrzeb i specyfiki średnich przedsiębiorstw w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Więcej informacji na cvi.pl. Transakcje i finansowanie na świecie. Chart Industries, lider w dziedzinie produktów do kontroli oraz Flowserve, producent urządzeń do przetwarzania ropy i gazu, zgodziły się na połączenie w ramach transakcji typu All-Stock o wartości około 19 miliardów dolarów. Połączenie stworzy kompleksową platformę rozwiązań przemysłowych, łączącą technologię Chart w zakresie kompresji, termiki i kriogeniki z możliwościami Flowserve'a w zarządzaniu przepływem obejmującą ponad 5,5 miliona aktywów w 50 krajach. Carlyle zainwestował 1,3 miliarda dolarów w firmę brokerską Trucordia, wyceniając ją na 5,7 miliarda dolarów. Inwestycja ma na celu zmniejszenie zadłużenia spółki oraz uproszczenie struktury własnościowej przez wykup udziałów od mniejszościowych inwestorów, co zapewni firmie większą elastyczność finansową do realizacji strategii rozwoju.
Prawo i podatki.
Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz poinformowała, że prezydent Andrzej Duda zadeklarował podpisanie ustawy o jawności cen mieszkań, zobowiązującej deweloperów do publikowania aktualnych cen nieruchomości na swoich stronach oraz na portalu rządowym. Nowe przepisy mają zapewnić przejrzystość cenową i przewidują sankcje dla firm, które nie będą się do nich stosować. Sejmowa podkomisja wprowadziła kilkadziesiąt głównie redakcyjnych poprawek do projektu nowelizacji tzw. ustawy odległościowej, który przewiduje m.in. zmniejszenie minimalnej odległości elektrowni wiatrowych od zabudowań do 500 metrów i większą elastyczność przy ich lokalizacji w pobliżu infrastruktury energetycznej. Projekt zakłada też nowe zasady modernizacji turbin, ograniczenia lokalizacji wiatraków w pobliżu obszarów wojskowych i chronionych przyrodniczo oraz zmiany w ustawie o odnawialnych źródłach energii, w tym wsparcie dla biometanu i uproszczone zasady budowy gazociągów biogazowych. Ministerstwo Finansów chce ujednolicić zasady wnoszenia opłaty skarbowej za pełnomocnictwo lub prokurę, niezależnie od formy dokumentu. Zgodnie z projektem opłatę będzie trzeba uiszczać do urzędu właściwego według miejsca zamieszkania lub siedziby mocodawcy. Byłemu członkowi zarządu Orlen Spółka Akcyjna Michałowi R. zatrzymanemu w środę prokuratura postawiła w czwartek zarzut nienależytego wykonania obowiązków związanych z nadzorem i ochroną majątku spółki. Prokuratura Okręgowa w Jeleniej Górze zakończyła postępowanie i zdecydowała o umorzeniu śledztwa dotyczącego naruszenia wału przeciwpowodziowego w rejonie ośrodka Holiday Park and Resort Uzdrowisko Cieplice Zdrój. Ministerstwo Finansów poinformowało, że 95% deklaracji podatkowych PIT za 2024 rok złożono elektronicznie, co znacząco przyspieszyło zwroty nadpłat, średnio do 14 dni. Resort przekazał również, że organizacje pożytku publicznego mogą w tym roku otrzymać rekordowe 2,3 miliarda złotych z tytułu 1,5% podatku pod warunkiem terminowej wpłaty przez podatników.
Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyjaśnia, że spółka ma prawo uwzględnić w kosztach uzyskania przychodów wydatki poniesione na karnety sportowe oraz pakiety medyczne przekazane współpracownikom. Jednak zgodnie z inną interpretacją dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej przedsiębiorca ma prawo zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów wydatki na akcesoria sportowe i karnety na zajęcia fitness, lecz jedynie pod warunkiem, że korzystają z tego pracownicy, a nie on sam. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyjaśnia, że adwokat może zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów wydatki na egzamin zawodowy i składki zapłacone w roku, w którym założył kancelarię. Wydatki poniesione w latach wcześniejszych przed rozpoczęciem działalności nie mogą być natomiast rozliczone jako koszty podatkowe. Wiadomości prawne ze świata. Komisja Europejska zapowiedziała nową propozycję zniesienia sezonowej zmiany czasu, ponieważ dotychczas państwa członkowskie nie zdołały uzgodnić, czy przyjąć czas letni czy zimowy. Do tematu powrócono podczas czwartkowego spotkania ministrów transportu w Luksemburgu z inicjatywy polskiej prezydencji, a Komisja Europejska zapowiedziała przeprowadzenie analizy i przedstawienie konkretnych rekomendacji. 5 czerwca w Luksemburgu państwa członkowskie Unii Europejskiej uzgodniły zmiany w rozporządzeniu dotyczącym praw pasażerów linii lotniczych w razie opóźnień lub odwołań lotów zaproponowane przez polską prezydencję. Reforma ma na celu wyważenie interesów pasażerów i przewoźników, obejmuje ponad 30 zmian, w tym dotyczących zasad wypłaty odszkodowań. Komisja Prawna Parlamentu Europejskiego zajmuje się obecnie analizą możliwości lepszego zabezpieczenia praw autorskich twórców w kontekście wykorzystania ich dzieł przez generatywną sztuczną inteligencję. Rozważane są m.in. obowiązek uzyskania zgody na wykorzystanie utworów do trenowania modeli sztucznej inteligencji oraz system rekompensat za wkład twórców w rozwój tych technologii. CrowdStrike poinformowało, że Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych oraz Komisja Papierów Wartościowych i Giełd prowadzą postępowania dotyczące jej praktyk księgowych oraz awarii oprogramowania Falcon z 2024 roku. Firma współpracuje z organami i udziela wymaganych informacji. Zorganizowani przestępcy wyłudzili w ubiegłym roku 63 miliony 760 tysięcy dolarów od brytyjskiego Urzędu Skarbowego, stosując phishing do przejęcia ponad 100 tysięcy kont klientów i fałszywego ubiegania się o wypłaty od rządu. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.